Są w historii takie bitwy, które wydają się wręcz niemożliwe. Starcie, w którym przytłaczająca przewaga liczebna wroga kompletnie nic nie znaczyła, a wszystko rozstrzygnięto się w czasie krótszym niż przerwa na kawę. Mówimy o absolutnie legendarnej bitwie pod Kircholmem.
No właśnie, jak to w ogóle jest możliwe? Jak garstka ludzi mogła dokonać czegoś, co na papierze wyglądało na misję samobójczą? Żeby to zrozumieć, musimy cofnąć się w czasie i zobaczyć, co doprowadziło do tego niesamowitego starcia. Przenieśmy się więc do roku tysiąc sześćset piątego. Bitwa pod Kircholmem nie była jakimś przypadkowym incydentem, o nie. To był punkt kulminacyjny wieloletniej, zaciętej rywalizacji o władzę i pieniądze, a konkretnie o kontrolę nad Bałtykiem.
Bo w samym sercu tego konfliktu leżała, jak to często bywa, rodzinna awantura. Z jednej strony mamy Zygmunta trzeciego Wazę, króla Rzeczypospolitej, który miał pełne prawo do korony szwedzkiej. Z drugiej zaś jego stryja, Karola dziewiątego, który po prostu ten tron sobie przywłaszczył. Ta osobista nienawiść napędzała walkę o dominację nad całym handlem na Morzu Bałtyckim, który był wtedy, no cóż, żyłą złota.
I tak oto w tysiąc sześćset piątym roku Karol dziewiąty postanowił załatwić sprawę raz na zawsze. Rozpoczął potężną ofensywę, a jego głównym celem była Ryga, kluczowy port w Inflantach. Kto kontrolował Rygę, ten kontrolował cały region. Na podbój ruszyła więc ogromna czternastotysięczna armia. A co na to Rzeczpospolita? No cóż, w kraju panował totalny bałagan. Ciągłe kłótnie między królem a szlachtą paraliżowały państwo. W skarbcu wiatr hulał, więc nie było pieniędzy na wojsko. Żołnierze od miesięcy nie widzieli żołdu i byli o krok od buntu. W takiej sytuacji hetman Chodkiewicz, dowódca armii, stanął pod ścianą. Został z garstką zdemoralizowanych ludzi i musiał stoczyć bitwę o wszystko.
I tak oto pod Kircholmem miały się zderzyć nie tylko dwie armie, to miało być starcie dwóch kompletnie różnych sposobów myślenia o wojnie.
Z jednej strony mieliśmy Szwedów. Ich armia to było takie potężne kowadło. Postawili na nowoczesność, masa zdyscyplinowanej piechoty i ogromna siła ognia. Mieli po prostu stać i miażdżyć przeciwnika. Z drugiej strony siły polsko-litewskie. To był młot. Armia znacznie mniejsza, ale elitarna, która całą swoją strategię opierała na jednym, potężnym, niszczycielskim uderzeniu kawalerii.
Dobra, to spójrzmy na suche liczby, bo one naprawdę dają do myślenia. Szwedzi mieli ponad trzykrotną przewagę w ludziach, a w piechocie prawie dziewięć razy więcej żołnierzy. To jest przepaść. Ale, ale, jest tu jeden absolutnie kluczowy szczegół. W kawalerii siły były praktycznie równe. I to właśnie ten fakt stał się fundamentem całego genialnego planu Chodkiewicza.
Wiadomo jednak, że nawet najlepszy plan potrzebuje czasem trochę szczęścia. W tym przypadku szczęście przyszło pod postacią katastrofalnego błędu króla Karola dziewiątego.
W nocy przed bitwą w totalnej ulewie kazał swojej armii maszerować przez błota. Efekt? O świcie jego żołnierze byli kompletnie wykończeni, przemoczeni, a ich broń palna, cóż, niezbyt sprawna.
Chodkiewicz doskonale zdawał sobie sprawę, że w otwartej, uczciwej walce nie ma szans. Musiał więc uciec się do podstępu. Genialnego w swojej prostocie i jednocześnie niewiarygodnie ryzykownego.
To, co zrobił, to był po prostu majstersztyk. Taka partia szachów na żywo. Na początku był pat. Obie armie stały na wzgórzach i żadna nie chciała atakować pierwsza, bo to byłoby samobójstwo. Wtedy Chodkiewicz wykonał swój ruch. Kazał małej części swoich wojsk udawać paniczną ucieczkę. I tu dochodzimy do sedna. Arogancki Karol dziewiąty, pewny swego, połknął haczyk. Rzucił całą swoją zmęczoną armię do pościgu, licząc na łatwe zwycięstwo.
I cały ten manewr miał szansę zadziałać tylko z jednego powodu. Chodkiewicz świetnie znał swojego przeciwnika. Wiedział, że pycha i niecierpliwość Karola wezmą górę nad zdrowym rozsądkiem. I tak się stało. Król zignorował nawet ostrzeżenia własnych generałów. Pułapka była gotowa.
No i w ten sposób dochodzimy do absolutnego punktu kulminacyjnego. Do momentu, w którym szwedzka armia, nieświadoma niczego, wpadła prosto w zasadzkę. I wtedy zaczął się jeden z najbardziej zabójczych kontrataków w historii wojskowości.
Spróbujmy to sobie wyobrazić. Wyczerpane, zdezorganizowane szwedzkie oddziały sapią, wspinając się pod górę za rzekomo uciekającym wrogiem. I nagle te uciekające oddziały zatrzymują się, odwracają i w mgnieniu oka formują szyk bojowy. Szok na twarzach Szwedów musiał być niewyobrażalny.
A to, co stało się potem, to już czysta poezja zniszczenia. To nie był jeden chaotyczny atak. Najpierw krótki, ale morderczy ostrzał artylerii i piechoty, żeby wprowadzić zamęt. Zaraz potem potężne uderzenie husarii w prawe skrzydło, które momentalnie się załamało. I w końcu, gdy wróg był już w chaosie, decydująca szarża głównych sił prosto w serca szwedzkiej armii.
A teraz najlepsze. Cała ta operacja, od momentu kontrataku do całkowitego unicestwienia wroga, trwała zaledwie dwadzieścia minut. W dwadzieścia minut jedna z najpotężniejszych armii Europy po prostu przestała istnieć. Bitwa zamieniła się w rzeź.
Wydawałoby się, że po takim triumfie wojna jest już praktycznie wygrana. Niestety historia Kircholmu ma też swoje drugie, znacznie bardziej gorzkie oblicze. Wystarczy rzucić okiem na ten wykres. Straty Szwedów nawet do dziewięciu tysięcy ludzi. Straty Rzeczypospolitej zaledwie około stu żołnierzy. Stosunek strat to prawie osiemdziesiąt do jednego. To jest wynik, który po prostu nie mieści się w głowie. Jedno z najbardziej jednostronnych zwycięstw w dziejach.
Można więc zapytać, no dobrze, to po takim laniu Szwedzi w końcu się poddali i wojna się skończyła. Otóż nie do końca. I tu właśnie dochodzimy do tragicznej ironii całej tej historii.
To zdanie chyba najlepiej podsumowuje to, czym był Kircholm. Na polu bitwy absolutny majstersztyk, ale w szerszej perspektywie, w skali całej wojny, to była kompletnie zmarnowana szansa.
A dlaczego? Powody są niestety dość prozaiczne i smutne. Zwycięska armia, która nadal nie dostała żołdu, po prostu odmówiła dalszej walki. Skarb państwa był pusty, a politycy jak zwykle byli ze sobą skłóceni. Rzeczpospolita nie była w stanie wykorzystać tego niesamowitego sukcesu. Impet został stracony, a Szwedzi bardzo szybko odbudowali siły i wrócili do gry.
I to wszystko prowadzi nas do tej ostatecznej, gorzkiej refleksji. Kircholm to bolesne przypomnienie, że bitwy wygrywają genialni dowódcy i odważni żołnierze, ale całe wojny wygrywają sprawne i dobrze zorganizowane państwa. To lekcja, która, jak się wydaje, pozostaje aktualna po dziś dzień.